Every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.
To jest najważniejsze, to też jest nawet ważne. Dołącz do grupy.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku mnie na kanale. Oczywiście wjechał L S, najprawdopodobniej ten film oglądacie jutro, czyli w niedzielę. E, otwórzmy sobie drzwi, oczywiście dzisiaj zajmiemy się e, gnojówką, którą sobie wywalimy tam na ściernisko, na takie jedno pole. Tylko najpierw trzeba to wszystko sobie podczepiać, no nie, a nie, nie wiem gdzie to jest wszystko. E, najprawdopodobniej jest w tym garażu, o właśnie, o w tym o miejscu. Tylko też trzeba teraz już e, uporządkować troszeczkę sprawę z tymi wszystkimi zabawkami. Jest? Jest. Dobra. Brony sobie możemy przestawić w jedno miejsce, tylko nie wiem któro. sześćdziesiątka będzie wydana na trzy tysiące sześćset subów oczywiście. Razem sam z jakimiś innymi e, bajerami, modami, no nie? Nie wiem z czym jeszcze w sumie. Bo jakaś kura idzie. Bo sześćdziesiątkę i tak już mam <laughs> zrobioną całkiem inną, także już mi na niej nie zależy tak naprawdę. Dobra, możemy sobie je tutaj na chwilę odstawić. Razem z sześćdziesiątką, bo w sumie będziemy tutaj róż-, różne rzeczy potem jeszcze robić. E, Bizona już sobie przerobiłem do siedemnastki tak naprawdę. Kurde no. I na trzy tysiące czterysta widzów, czyli za tak naprawdę sto subskrypcji zostanie wydany ten Ursus C trzysta trzydzieści plus jeszcze, e, taki agregat, który nie był wydany jeszcze nigdy. To, e, zaraz wam pokażę normalnie, jak ja wam chyba pokażę go, tutaj jest o ten o, no. A z sześćdziesiątką będzie jakiś siewnik wydany albo coś, nie, nie wiem jeszcze jak to wszystko wyjdzie, bo pługi macie wszystkie powydawane już. Tak właśnie on tutaj jest. O, elegancko, tylko tutaj sobie stoi ta beczka. Dobra, możemy sobie tą beczkę już podczepić. Dobra, wsiadamy sobie elegancko. Piękna pogoda dzisiaj, żeby sobie gnu-, obornik wywozić. Znaczy obornik, gnojówkę. No nie? Żeby tu się nic nie zbugowało zaraz, bo to normalnie będzie tragedia. Bo tu jest tak ciasno to wszystko pochowane, że może się tu coś zaraz stanąć, jak to podłączymy. Dobra, zróbmy sobie to. No widzicie, widzicie? Dwa się podłączyły. Kurde. No nie. Jak ja mam to teraz zrobić, jak to dwa łapie, no nie? Wiedziałem, że coś będzie źle. A weźmy sobie to, to może w ten sposób, żeby to... <laughs> Ja jem. Wyprowadzimy sobie dwa te, czy nie? Ja cię kręcę. No nie, no tragedia po prostu. Nie wiem, no to jakoś trzeba ogarnąć, no nie? Tylko że widzicie, dwa się odczepiają. Dobra, widzimy się w sumie po cięciu, bo ja sprzedam ten rozrzutnik, bo tu innej opcji normalnie nie widzę.
Dobra, już rozrzutnik w sumie sprzedany. Możemy sobie tą beczkę podłączyć, tu się chyba na X dokładnie to się podłączało. I możemy sobie powoli tutaj wyjeżdżać, tylko wiadomo, ona nie jest załadowana, e, napełniona, tak bardziej mówić, bardziej pro-, profesjonalnie. I oczywiście zostaw suba, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Udostępnij ten film na różne strony, bo czemu by nie. Tu w sumie pasowałoby najpierw drzwi otworzyć, e, żeby to... Nie, czekajcie, czekajcie. A nie, nie te czy te? Te, tu jest gnojówka, no ja. No, tylko tyle, że tu jeszcze trzeba to wywalić. Kurde, ale roboty, panowie i panie. Jak my tu roboty mamy normalnie jak na zawołanie. Teraz tak, trzeba to wszystko poogarniać, czyli bieremy se to, pojedziemy sobie tu. O sześćdziesiątkę nie zahaczyliśmy. No tu oczywiście jest zabawka do karmienia krów, no nie? Nie, jeszcze sobie od tej sobie brony odczepimy. Odpalaj, kumpel, kurde. Podczepi się to naprzód, czy nie? W sumie nie wiem. Nie wiem, czy ta sześćdziesiątka ma w ogóle... No na pewno się podczepi jeszcze, jak tak daleko podjechaliśmy. Fuck. A, nie ma, nie ma zaczepu naprzód. Świetnie. No nie. A nie, nie walnęliśmy. Bo to to widziałem czerwone, a nie tamto. Ha, tak było. Dobra, możemy sobie to podczepić i tym wyjechać. Widzicie, ja, jak jestem przygotowany na odcinek. Normalnie, kurde. Tu wszystko się robi jak się chce, a nie się będę przygotowywał, no nie? Dobra. Możemy sobie wyciągnąć tą maszynkę i sobie ją w sumie postawić na razie tutaj. Później ją sobie schowamy. Zgaśmy sobie, niech odpoczywa. To nawet duże jest, kurde. Faktycznie, no nie? Duże. O, jak ja chcę mieć to w tym, w siedemnastce jeszcze. Jak ja sobie to przerobię potem. Teraz, aby tylko cofnąć o to, no nie? To już jest <laughs> najprostsza rzecz, no nie? Ale fajna zabawa. <laughs> Nie dość, że jeszcze czasu nie mam, to jeszcze taki odcinek sobie wymyśliłem, bo live'a muszę jeszcze robić. Potem. W sumie. I teraz nie wiem, dokąd to trzeba było podjeżdżać. Czekajcie, znowu cięcie. Dobra, no już mamy w sumie, bo jeszcze sobie doładowałem troszeczkę tej, tej, e, tej gnojówki, bo tak naprawdę tutaj miałem nic. No i dlatego mi nie ładowało tego. No, troszeczkę sobie daliśmy specjalnie na odcinek ten lekkie doładowanie. Jest dziewiętnasta pięć, jeszcze dwadzieścia pięć minut do live'a. Miejmy nadzieję, że się to wyrobimy z tym wszystkim, dlatego sobie zrobimy najprawdopodobniej jedno pole.
To wszystko poogarniać. Mogliśmy jechać w sumie tą drugą drogą, no ale i tak nam jest potrzebne jak na razie zrobić. Mm. No, dobra. Sobie drzwi zamknięte elegancko. E, potrzeba nam jest pojechać na takie pole, troszeczkę ono jest oddalone. I chyba sobie tędy pojedziemy. Tędy powinno być najszybciej. Ło, ale leci. Ono jest tam head, head, bo tam jeszcze zostało to pole po tym. Po rzepaku i dlatego tam to pasowałoby zrobić jak na razie. Dobra, tych pól już mamy coraz więcej u nas na gospodarstwie, także fajnie wszystko się rozrasta. O, tu też już elegancko zrobione, będzie trzeba siać już niedługo. Oj. Chyba trochę za szybko <laughs> jedziemy, ale dobra. Jak nie ma czasu, to trzeba robić tak jak się da, a nie tak jak się podoba, no nie? Tu możemy troszeczkę przyspieszyć, póki ta droga nie jest zła, bo tam, jak wiecie, koło gospodarstwa całkiem ta droga to jest tragedia. Tutaj jeszcze można jakoś tam jechać. No ale co zrobisz? Właśnie na to pole musieliśmy jechać i tu będziemy... Ło, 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 ale tutaj wywaliło. Dobra, pojedźmy sobie to odtąd. Dobra, i lecimy powoli. Coś w tym stylu i możemy sobie jechać to. Oczywiście nam leci. I w sumie, w sumie takie zajęcie, no nie? Kurde, jeszcze mam dwadzieścia trzy minuty, a jeszcze muszę się umyć. I sobie coś do jedzenia <laughs> zrobić nad tym, przed tym live'em, jak mi się w sumie nie chce już tego live'a robić dzisiaj, no ale no, trzeba, coś trzeba robić. Bo tą mapę do siedemnastki robimy naprawdę, kozak mapa. Dobra, lecimy sobie teraz tędy może. O tak o, a tam to się jakoś poprawi, potem widzicie, to jest ciemniejsze o tak o, kawałkiem. Także troszeczkę nam zejdzie, pewnie dwa kursy, żeby o to pole ogarnąć całe. Może na, na, na live sobie byśmy pograli nawet. W sumie dzisiaj, w sumie nie wiem. Zobaczymy jak to będzie. Też w sumie nie wiem, czy to ciem-, nie, jest ciemniejsze, widać różnicę, no nie? Tu sobie jedziemy do końca tego pola. Tu są drzewa, to jakoś pomiędzy te drzewa pasowałoby się wywalić, no nie? Tu gałąź, ło, gałąź już poszła. Dobra. Wyłączmy sobie to. Widzicie, już to pole jest praktycznie <laughs> zrobione. O, tu koło trzeba będzie troszeczkę w dół opuścić, bo widzicie? W tych co niektórych miejscach to ono się przenika aż przez to. O, tu kawałkiem nie jest, ale dobra. No i tu jest ta droga trochę lepsza nawet. Teraz sobie możemy w sumie wjechać tędy.
Dobra. Lecimy sobie tu. Widzę, że już opuszczone takie pole ktoś zasiał, a tu gówno nie wymucił, no nie? Nie wiem jak, co ci ludzie mają w głowach, że to tak zostawiają te pola, no nie? Oczywiście mapa będzie wydana na cztery tysiące subów, czyli jeszcze jakieś siedemset subów brakuje. Także zostaw suba, jeżeli jeszcze tego nie robisz, bo, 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 bo trzeba po prostu. A na trzy pięćset wjeżdża nowa seria, gdzie tak naprawdę będziemy <laughs> promować wasze kanały. Będziemy promować, będę promował e, wasze kanały. Mam nadzieję, że to elegancko wyjdzie i może ktoś, no bo na przykład jak na live'ach, o tako już nie ma, już nie mamy nic w tej beczce, kurde. Chyba sobie pojedziemy o tędy ono, nie? Nie, to w sumie tak na jedno wyjdzie, a tutaj mamy tylko kawałkiem i tu do drogi, także nie. Tędy będziemy sobie znowu jechać. Znowu patrzcie, no, tu jest tako, ktoś narzucił ziemi. Tragedia tędy ojeździć jeszcze czasem. O tu mamy, w sumie można tutaj po ściernisku pojechać, no nie? Chyba pojedziemy po ściernisku. Będzie szybciej, tylko znowu tam jest droga taka, no nie, oj kurde, no nie wiem, którędy jechać. Ale to po ściernisku zawsze trochę szybciej. To ściernisko, <laughs> powiem wam, że jest dużo równiejsze niż ta droga. Dobra, jedziemy po ściernisku. Tutaj możemy sobie przyspieszyć trochę. Ale jedzie. Jak on szybki. Ale dymi też i spala troszeczkę. O, już pod górę ciężej mu idzie. No i tu się, w sumie nie wiem, czy lepiej zrobiliśmy, bo tutaj jeszcze wolniej trzeba jechać. Kurde. Moglibyśmy tędy jechać w sumie, ale to trzeba jeszcze znowu bramę otwierać i ten stodołę otwierać, to nie. A w stodole jeszcze mam przyczepę ze zbożem, bo będziemy pewnie w następnym odcinku ją wywozić, no nie? Znaczy ją wywozić, ten, będziemy zboże wywozić. Nie to, że przyczepy gdzieś będziemy sprzedawać, bo idziemy taką drugą ładną znajdziemy. A przyczepy będą wydane też yy, niedługo najprawdopodobniej. Ogólnie wszystko mam w planach wydać. Nie wiem, czy o ten o, Ursus wyjdzie, ten większy na pewno wyjdzie. A czy ten wyjdzie, to nie wiem. Może jakiś podobny wyjdzie, bo ten chyba do siedemnastki go sobie zachowam. Do L S-a. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Tu już widzę, że źle troszeczkę zajechaliśmy. Czy nie? Jak ja szofer, patrzcie. Idealnie. Idealnie po prostu. Dobra. Lecim z tym sto gnojowo. jedenaście po, no nie, ja się nie wyrobię. Miałem nadzieję, że to ostatnia beczka na dzisiaj.
Jeszcze się to tak ładuje pół dnia, no nie? Tu krowy se stoją, tu jeszcze z młodymi se stoją, no nie? A tamte większe to już, kurde, sobie spacerują po pastwisku. Szaleją. Leci, lecim na Szczecin. Teraz którędy? Teraz chyba tamtędy też pojedziemy. No to w sumie tamto pole sobie ostatnie wywozi-, wywozimy ten, y, gnojówkę, bo tam gnojówki za dużo oczywiście tutaj nie mamy z tych krów paru. Y, dlatego trzeba będzie obornik. Jeszcze mamy troszeczkę obornika w sumie więcej, dlatego obornik sobie jeszcze będziemy wywozić. I tamto pole sobie najprawdopodobniej zaoramy w następnym odcinku. Mm, albo pojedziemy sobie sprzedać zboża troszeczkę, żeby kasy trochę wpadły. Czego skręcałem szybciej? Łopanie. Jakby kier-, jakby klawiatura nie zareagowała, no nie? A klawiaturkę taką widziałem kozacką za osiem stów. Od, od czego to było może? Nie mam pojęcia. Ale to też trzeba orać. Musimy dużo zaorać. Tutaj będą, nie wiem, dużo odcinków będzie z orki pewnie jeszcze. Będziemy się w to bawić. I oczywiście no, dlatego trzeba podciągnąć tą serię z L S a, dlatego będzie pewnie dużo odcinków w lutym z L S a. E, ogólnie. Teraz mamy chyba dwudziestego ósmego stycznia, także styczeń taki był troszeczkę różne gry, live'y i w ogóle. A w lutym podciągniemy sobie L S a i to bardzo miejmy nadzieję. O, tu znowu, patrzcie, tu już by ośka była urwana normalnie. Koła by pospadały. Dobra, lecimy dalej. I robimy. Możemy troszeczkę przyspieszyć chyba. No, bo tu jest już na taką szerokość zrobione, no nie? Także już raczej ten zbiorniczek powinien wystarczyć jeden. Bo jak mnie tu czas goni. Jak ja nie mam czasu normalnie, bo mogę w sumie to nagrać po tym, ale na live'ie sobie to zmontujemy, bo po live'ie będę to renderował i sobie coś tam pewnie porobimy jeszcze. A Minecrafta mogłem też nagrać w sumie. Nie wiem, nie wiem w sumie co nagrywać, pany. Zobaczymy jak to będzie. Tam mieliśmy już trochę ogarnięte tego. Tutaj też o tako już sobie będziemy jechać tam. Nie wiem dokąd to nam zostało tej tej. W sumie, ale nie, bo to leci tak dosyć bardzo na boki, także jest ok. Tutaj widzicie, tu jeszcze jest takie ciemniejsze, czyli tutaj jechaliśmy, tylko tak się można poznać. Nie mam tego modu ob-, obornik V dwa i te gnojówka i to w ogóle to wszystko. Dlatego tak to, a do mapy jest wgrany, no nie? Bo tak samo ja widziałem na przykład u innych działało to, a u mnie nie. O, tu jest jeszcze taki kawałeczek niezrobiony, to co my chcemy mieć, żeby tu była żyźniejsza gleba, tu co zostawić? Nie, no tak nie będzie. I tu jeszcze sobie poprawimy kawałkiem, no nie? Heh, elegancko tutaj sobie poprawimy. I tu jeszcze jest kawałkiem. Taki paseczek został niezauważony normalnie. I chyba sobie wylejemy to już do końca, bo już tak więcej nie mamy, dwa zbiorniki tylko były. I potem obornik będziemy wywalać na te pola, żeby to przygotować do orki, no nie? Tu jeszcze jest kawałkiem.
Dobra. Wracamy sobie do chałupy. Ja lecę się myć, bo zaraz live'ik robimy, no nie? Ło, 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 ło. Dobra. Poszedł ładnie, to jest naprawdę kozacki Ursus, patrzcie. Ale on, on piękny jest chyba, no nie? Mi też się podoba. Tą beczkę trzeba też zrobić jakoś inaczej do siedemnastki, żebym miał, bo te mody są mi potrzebne, jakoś trzeba to ogarniać je. Ło, znowu sobie pojedziemy w ten sam sposób, to nie? Bo tutaj można troszeczkę bardziej przyspieszyć na tym ściernisku niż na tej drodze polnej. Ale tu znowu pod górę ma i jedzie pod górę, a na tej mapie do siedemnastki jeszcze większe górki będą, no nie? Jeszcze będzie ciężej. Znaczy ona nie będzie wydana najprawdopodobniej nigdy. Chyba że, nie wiem, na jakąś dużą liczbę subów ją wydamy wtedy. Bo ja nie będę miał czasu, żeby zrobić kolejną mapę, a jak wiadomo na wydanych rzeczach tu się nie gra. Tu się tak nie gra, moi drodzy. Tak to się nie robi. Dobra, lecimy. Oj, o, a nie, patrzcie, idealnie. O, ten budyneczek by mi się też przydał do tej nowej mapy. Tam też malin trochę będzie, trochę będzie tego wszystkiego. To jakaś taka brama kuślawa. No tu już kartofle w sumie można kopać. Zaraz tu będziemy kopać też i kartofle. O panie, jak ja mam tu roboty tyle w tym elesie. To odcinki chyba będziecie mieli dużo tych odcinków w lutym. Będziemy je robić cały czas. To w sumie nie będziemy se chować, ale to możemy sobie w sumie odjechać troszeczkę tam przynajmniej, żeby to nie stało tak na drodze. Bo tego już nie będziemy ruszać już najprawdopodobniej przez długo. Dobra, ja sobie to później schowam. Oczywiście ty, jeżeli kumpel jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji ani czegoś tam, no to oczywiście zostawiaj suba, bo my to normalnie lecimy po cztery tysiące subów, żeby robić filmy z kamerką. No ja się z wami żegnam, cześć.
I'm looking like money, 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 money.